Dzień dobry wieczór Państwu. Dziś, zgodnie z zapowiedzią sprzed tygodnia, będzie kilka słów na temat Stevena Pinkera. Obiecałem to w nawiązaniu do teorii racjonalności, o której tydzień temu wspominałem przy okazji książki Adama Glapińskiego i rozważań o dziełach Schumpetera, Józefa Schumpetera. Ta teoria racjonalności Pinkera, bardzo ciekawa, stanowi jednak tylko taki punkt wyjścia, zaczepienia w zasadzie, pretekst może, żeby powiedzieć kilka słów więcej. Oczywiście poza koncepcją racjonalności, do której dojdę, Pinker jeszcze zajmuje ciekawe stanowisko w sporze między melioryzmem i pejoryzmem, czyli przeświadczeniem, że ludzie dążą do dobra oraz przeświadczeniem przeciwnym, że absolutnie nie. Nie ma tutaj dwóch książek tego dotyczących, Nowego Oświecenia ani Zmierzchu Przemocy, bo to zostawimy sobie może na jakiś inny dzień, na inną okazję, gdy znajdzie się pretekst do rozmawiania o przemocy. Znaczy, co prawda tych pretekstów to życie nam dostarcza co moment, ale może jakiś większy. Poza teorią racjonalizmu Pinkera są jednak inne powody, dla których chcę o nim powiedzieć. Po pierwsze, no, mamy pewne polskie korzenie. Jego jeden z dziadków pochodzi z Polski. Po drugie, będzie pretekst do strzelenia pstryczka w nos różnym teoretykom mówiącym bzdury o przedsiębiorczości. W nawiązaniu do tego, o czym opowiadałem tydzień wcześniej, do teorii Schumpetera, o którym to Schumpeterze pisał, pisał Adam Glapiński. Po trzecie, mamy bardzo ciekawą koncepcję równości i nierówności. I historia Pinkera świetnie nam się w to wpisuje. I wreszcie po czwarte będzie o cancel culture, o poprawności politycznej i o polityce cancelingu, czyli wykluczania ludzi. I to wszystko przy okazji jednego faceta. Jego dziadek w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku przeprowadził się do Kanady. Wyemigrował do Kanady, gdzie pracował w dużej firmie jakiejś e, odzieżowej, która zbankrutowała. Zwolniła go z pracy.
No i co on wtedy zrobił? No, nie poszukał sobie innej pracy w innej dużej firmie, tylko otworzył zakład krawiecki. Został prywaciarzem i zaczął szyć krawaty. Jak to się, proszę Państwa, stało, skoro ponoć z konsensusem <laughs> naukowym jest tak, że to duże przedsiębiorstwa są lepsze, efektywniejsze, lepiej zorganizowane, a prywaciarze to skazani są w zasadzie na likwidację swojej zupełnie niepotrzebnej działalności. Otóż okazało się, że prywaciarz, który wymyślił sobie, że będzie szył krawaty, przetrwał. Wychował dzieci, a przedsiębiorstwo duże zbankrutowało. No, pojawiają się oczywiście argumenty takie, to było kiedyś, sto lat temu, dzisiaj postęp technologii, logistyki, zarządzania i w ogóle, i w ogóle powoduje, że dzisiejsze duże przedsiębiorstwa są w nieporównywalnie lepszej sytuacji niż niegdysiejsze duże przedsiębiorstwa i dziś ta zasada, że mały jest zły, a duży jest dobry, ma zastosowanie jak najbardziej. No, ja uważam, że nie zawsze musi. No, ja jestem indywidualistą, więc bardziej patrzę na to z indywidualnego punktu widzenia. Nie ukrywam swojego punktu widzenia. No oczywiście ci wszyscy progresywiści, e, czyli melioryści, e, nawiązując do Pinkera, też uważają, że oni również w moim imieniu się wypowiadają. No, może nie konkretnie w moim, tylko w całej społeczności, której ja jestem częścią, ale nigdy nie w swoim własnym, znaczy nigdy w ich własnym, bo jakby to wyglądało. Ja się przyznaję, ja pracuję dla państwa, dla państwa gwiazdowskich. Więc historia dziadka Pinkera pokazuje, że prywaciarz często daje sobie radę lepiej niż duże przedsiębiorstwo. I teraz uwaga, uwaga, jest drugi argument z życia Pinkera, taki mianowicie, że statystycznie rzecz biorąc, to dziedziczymy nierówności. No, bo lepiej ponoć wykształceni rodzice, lepiej kształcą swoje dzieci i tak dalej. Statystycznie to znowu prawda, ale znowu jest indywidualizm. Syn tego producenta krawatów został już prawnikiem, a jego syn, czyli Steven, został profesorem M T I i potem Harvardu. Okazuje się więc, że indywidualna droga nie tylko jednostki, ale także w rodzinie może być bardzo różna. No i oczywiście znowu padną argumenty, no dobra, dobra, ale statystycznie to jest i tak dalej, i tak dalej. Tylko że są trzy rodzaje prawdy. Ksiądz Tischner mówił, że jest prawda, półprawda i gównoprawda, a niektórzy powiadają, że jest prawda, półprawda i statystyka. Jak się bardzo chce, to się znajdzie jakiś zestaw liczb, który udowodni wszystko, czego chcemy dowieść. Problem polega tylko i wyłącznie na tym, że mamy wówczas znowu starcie z jednej strony myślenia grupowego, statystycznego, z drugiej strony indywidualistycznego. No i teraz odpowiedzcie sobie Państwo na pytanie. Naprawdę bardziej myślicie o ludzkości niż o swoim własnym interesie? Ostatnio pojawił się wyrok w sprawie ostatniego pokolenia, którego przedstawiciele oblali pomnik Syrenki. I pan sędzia, podejrzewam, że niezależny, niezawisły, porównał ich wandalizm z tym, jak Ryszard Siwiec oblał się benzyną i podpalił w proteście przeciwko komunizmowi. No tak. Ja tak sobie myślę, że ci przedstawiciele ostatniego pokolenia, idąc pod tą syrenkę i oblewając ją farbą, działali nie w imieniu pokolenia moich dzieci, bo to mniej więcej ten sam wiek, ale swoim własnym, żeby zaistnieć, żeby ich sfotografowali. I dlatego wymyślają tego typu rzeczy, bo przecież inaczej zaistnieć nie są w stanie, ale to nieistotne w tym momencie. Istotne jest coś innego. Pinker ma pewne poglądy, które stara się udowadniać statystycznie przy pomocy szeregu badań, obliczeń, ale one się nie podobają niektórym. Tym aktywistom właśnie. Głównie w kwestiach dotyczących przemocy, rasizmu, seksu. No i proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że w roku dwa tysiące dwudziestym, o czym już chyba wspominałem w zeszłym tygodniu, setki tak zwanych naukowców, a to terrorystów generalnie rzecz biorąc, podpisało się pod listem skierowanym do amerykańskiego Stowarzyszenia Lingwistycznego, aby wyrzucić Pinkera. Bo on lansuje poglądy niepoprawne politycznie i niezgodne z konsensusem naukowym. Oczywiście okazało się, że to z tym konsensusem naukowym to nie do końca tak, bo pojawiło się kilku, liczbowo znacznie mniej, ale jednak naukowców, którzy wzięli Pinkera w obronę. Po pierwsze bronili jego poglądów, po drugie, no, większość z nich to broniła prawa do wypowiedzi różnych poglądów. Nawet wówczas, gdy z niektórymi poglądami Pinkera się nie zgadzali. Zresztą sam Pinker, proszę Państwa, nie zawsze zgadza się przez cały czas sam ze sobą. Co ciekawe, jego poszczególne książki z różnych lat nawiązują i tematycznie, i stylistycznie, prawdopodobnie taki był zamiar, do siebie nawzajem. Ale Pinker kiedyś na samym początku wziął w obronę Epsteina, a potem tego żałował. No, nie wiem, dlaczego go bronił, wiem, dlaczego żałował. Pytanie jest takie, czy miał za mało wiedzy o tym, co robił Epstein tam u siebie, czy może źle ocenił to, co tam na tej wysepce w hotelu Epsteina się działo. Nieważne. Można się mylić. Tak. Tak, można się mylić, no ale to nie oznacza, że błąd w jednym obszarze kanceluje wszystkie dokonania w pozostałych innych obszarach. A niektórzy aktywiści z ostatniego pokolenia naukowców tak by właśnie chcieli. Chcieliby, żeby było tylko i wyłącznie tak, jak oni chcą. No to tyle różnego rodzaju ciekawostek, które powodują, że wziąłem Pinkera na warsztat nie tylko z powodu jego teorii, ale kilku innych rzeczy, które, o których już Państwu mówiłem, bo mówiłem i o przedsiębiorczości, mówiłem o nierówności, mówiłem o cancel culture. Notabene <laughs> fajny mem mi się ostatnio wyświetlił, podobizna Mao Tse-tunga z napisem cancel culture ze znakiem zapytania cancelled culture w odpowiedzi. No właśnie. Ja myślę, że konsekwencje takiej polityki kancelowania innych ludzi, dlatego że nie zgadzamy się z ich poglądami, To taki właśnie Mao Tse-tung. Zresztą nie tylko. Mieliśmy jeszcze innych. Mieliśmy przecież Stalina, mieliśmy przecież Hitlera. Tak, tak, proszę Państwa, to jest do Was, do tych, którzy chcecie przy pomocy gumki wykreślić z kart historii ludzi, którzy Wam dziś z jakiegoś powodu, który sami lansujecie, się nie podobają. A co do samej teorii racjonalności Pinkera. To jest bardzo ciekawa historia, znowu w kontekście nauki, filozofii, psychologii i ekonomii. Zwróćcie Państwo uwagę, że w ekonomii występowało przez lata pojęcie homo economicus. To jest pojęcie, które stworzył Adam Smith. Też już o tym kiedyś mówiłem, ale rozwinę ten wątek w kontekście właśnie racjonalności. Bo John Stuart Mill, opisując ten fragment teorii Smitha, nadał mu taki szczególny wymiar, który przyjęto powszechnie do dziś. Ten człowiek ekonomiczny, ten homo economicus, ma być ponoć racjonalny. Znaczy miał być ponoć racjonalny. Tak ponoć wynikało z teorii Smitha. No ale John Stuart Mill się pomylił, bo jeżeli traktujemy racjonalność w kategoriach logicznych czy liczbowych, no to możemy łatwo dowieść, że ludzie racjonalni nie są. Tylko czy na tym polega aby racjonalność? I czy takiego człowieka ekonomicznego miał na myśli Smith? Nie, proszę Państwa, Smith miał na myśli człowieka, który kieruje się poczuciem przyjemności. Dla takiego człowieka ważna jest użyteczność. Użyteczne jest to, co prowadzi do zwiększenia przyjemności. Nieużyteczne jest to, zgodnie z teorią Jeremiego Benthama. No i, co ciekawe, ojca Johna Stuarta Milla, czyli Jamesa Milla. No, oni stworzyli ten koncept utylitaryzmu, czyli właśnie jak najwięcej szczęścia dla jak największej liczby ludzi. No i taki na ten sposób racjonalny człowiek ma swoje własne cele, które trudno oceniać innym. Mogą oczywiście opowiadać, to jest zły cel, ale to jest mój cel. Ja wiem lepiej, co sprawia mi przyjemność. Nawet jeżeli ja nie wiem lepiej, Co prowadzi do zwiększenia puli zasobów. Nawet jeżeli ja nie wiem lepiej, czy coś z czegoś wynika, czy coś jest logiczne, czy potrafię to zapisać w jakimś równaniu, w jakimś sylogizmie, to ja wiem, czy to, co robię, sprawia mi przyjemność. Bo może mi sprawiać przyjemność coś, co z punktu widzenia kogoś innego jest kompletnie nieracjonalne. Pinker mówi, że racjonalność to wykorzystywanie wiedzy do osiągnięcia celów. No i tutaj mamy dwa pojęcia. Wiedza i cel. No i właśnie, te cele są indywidualne. Oczywiście możemy opowiedzieć, jaki mamy cele. I yy, można wówczas oceniać nasze działania z punktu widzenia tego, czy one miały szansę doprowadzić do celu, jaki sobie postawiliśmy, czy też takiej szansy nie miały. No bo jeżeli obiektywnie szansy nie miały, no to wówczas postępowaliśmy nieracjonalnie, postępując tak, jak postępowaliśmy. Ale co to jest ta wiedza, którą wykorzystujemy do tego, żeby osiągnąć cele? To jest pogląd oparty na prawdzie, albo inaczej uzasadniony, prawdziwy pogląd. No, tylko powstaje pytanie, co to jest prawda? I dochodzimy do dwóch kwestii. Czy obiektywnie jesteśmy w stanie stwierdzić, co jest prawdą raz na zawsze? Przecież wiedza się zmienia przez setki lat, nawet tysiące. Coś, co kiedyś było uważane za prawdziwe, dzisiaj za prawdziwe nie jest uważane i nawet udowadniamy naukowo, eksperymentalnie, że to, co kiedyś wydawało się prawdziwe, prawdziwe nie jest. Czy możemy przyjąć takie założenie, że już doszliśmy do kresu poznania, już poznaliśmy tę prawdę? No oczywiście, że nie możemy dojść do takiego wniosku. Zarówno na poziomie makro nie mamy pojęcia, jak zbudowany jest wszechświat, jak i na poziomie mikro nie mamy pojęcia, jak funkcjonuje nasz mózg. A funkcjonowanie tego mózgu dla teorii racjonalności jest dosyć istotne. Pinker przytacza e, Williama Jamesa, takiego psychologa z dziewiętnastego wieku, który na temat racjonalności miał bardzo ciekawą przypowieść. Otóż porównał magnes i opiłki żelaza do Romea i Julii.
E, tak jak e, magnes przyciągał opiłki żelaza, tak Julia przyciągała Romeo. No i wyobraźcie sobie Państwo, że między tym magnesem a tymi opiłkami wstawimy jakąś zaporkę. No więc te opiłki żelaza z tym magnesem nigdy się nie zetkną. A teraz wyobraźmy sobie, że między Romea i Julię wstawimy jakąś ściankę. No i Romeo znajdzie sposób, żeby tę ściankę obejść i pocałować Julię. W odróżnieniu od tych opiłków żelaza, które nie pocałują magnesu, jak postawimy jakąś kartkę między magnesem i żelazem. I to, zdaniem Jamesa, no i Pinkera, którego cytuję, jest kwintesencją racjonalności. Romeo dążył racjonalnie do celu. No ale dobrze, proszę Państwa, na logikę rzecz biorąc, jakbyśmy mieli e, robić taki slogizm, to wiemy, że jeżeli e, A jest bardziej preferowane niż B, a B bardziej preferowane niż C, no to siłą rzeczy A jest też bardziej preferowane niż C. Ale to już Condorcet w osiemnastym wieku udowodnił, że taki przechodni system w przypadku jednostki, która dokonuje takiej oceny, nie agreguje się w wybory społeczne. Bo jeżeli jedna jednostka woli A od B od C, a druga jednostka woli B od C od A, a trzecia jednostka woli C od A od B, no to wynikałoby z tego, że większość jednostek woli A od C, a tak bynajmniej nie jest, bo dwie z nich <laughs> wolały na odwrót. Więc przechodzenie preferencji indywidualnych w preferencję zbiorczą jest dosyć trudne, ale to jest wątek całkowicie uboczny. Ważniejsze jest coś innego, bo wyobraźcie sobie Państwo, że Romeo woli jabłka od gruszek i gruszki od śliwek. No to teoretycznie rzecz biorąc woli też jabłka od śliwek. No i wyobraźcie sobie Państwo, że dane mu jest znaleźć się w towarzystwie trzech dziewcząt, które mają koszyk jabłek, gruszek i śliwek. I on tych śliwek nie za bardzo, ale akurat Julia niesie koszyk śliwek. W związku z powyższym, do której dziewczyny podejdzie Romeo, żeby z nią zagadać? No oczywiście do tej, która niesie nielubiany przez niego, nielubiane przez niego śliwki w koszyku.
Dlaczego? Aha, proszę Państwa, bo racjonalność to wykorzystywanie wiedzy do osiągnięcia celów. Romeo ma prosty cel, chce pocałować Julię. No w związku z powyższym, jeżeli pójdzie za dziewczyną, która niesie jabłka przez niego lubiane, no to na całusa od Julii szans nie ma żadnej. Musi podjąć inną decyzję, ale ten cel zna tylko on. Oczywiście on może powiedzieć, tak, moim celem jest pocałować Julię i wtedy będziemy zupełnie inaczej oceniali to, co on robi. Natomiast jak my tego nie wiemy, a wiemy tylko i wyłącznie, że on bardziej woli jabłka od śliwek, no to powiemy nieracjonalny facet, kompletnie. Więc wracając do Adama Smitha i porównując go z teorią Pinkera. Pinker jest fascynatem racjonalności. Uważa, że to jest coś, czym powinniśmy się kierować. I nie bierze pod uwagę paru kwestii dotyczących właśnie podejścia Adama Smitha. Żeby zrozumieć to podejście Adama Smitha, to trzeba poczytać teorię uczuć moralnych, a nie tylko Bogactwo Narodów. To już o czym kiedyś Państwu mówiłem, tłumaczyłem, że te książki trzeba czytać razem. Jak się czyta Bogactwo Narodów, popularne, czytane przez ekonomistów, no może nie zbyt często, ale jednak, z teorią uczuć moralnych, która przez ekonomistów nie jest specjalnie czytana, bo to już etyka, filozofia, to gdzie tam. To się okazuje, że pewne rzeczy zapisane, napisane w Bogactwie Narodów nie mogą być interpretowane tak, jak są interpretowane. Nie dlatego, że Smith zmienił zdanie. Nie, tylko na tę interpretację trzeba nałożyć to, co wynika z teorii uczuć moralnych. Ale jak dokonujemy wykładni teorii uczuć moralnych, to musimy jeszcze sięgnąć do tego, co o ludzkim myśleniu pisał David Hume. Hume przyjaźnił się ze Smithem, wymieniali korespondencję i tu jest następny element dosyć istotny, żeby zrozumieć, co jest w Bogactwie Narodów i jakim jest homo economicus, człowiek ekonomiczny, no to trzeba znać teorię uczuć moralnych Smitha, pracę Hume'a oraz korespondencję między nimi. I z niej właśnie wychodzi obraz człowieka kierującego się emocjami, ale empatyzującego. I tu jest nawiązanie do tej drugiej części teorii Pinkera, nie racjonalności, tylko tego melioryzmu, że człowiek dąży do dobra. Oczywiście to nie jest przełożenie jeden do jednego między Smithem a Pinkerem, ale podobieństwa w pewnym myśleniu są. Dlaczego ja o tym tak dużo dzisiaj mówię? Bo W różnych sporach i dyskusjach my się w ogóle nie odwołujemy do historii myśli ekonomicznej, do historii filozofii, do historii psychologii. A przecież spójrzcie Państwo, że bez tej historii psychologii dzisiejsza kogniwistyka, psychologia kognywistyczna, czyli ta poznawcza, byłaby w ogóle niemożliwa. Natomiast ekonomiści współcześni jakoś zapominają o tym, co pisano kiedyś. Jeżeli już sięgają do jakichś fragmentów, to przeważnie wybiórczo dla potwierdzenia swoich własnych tez. Mało tego, bardzo często sięgają do Karla Marksa. Kiedyś już mówiłem, że Marks naukowcem był bardzo dobrym. Jego socjologia. No bo nazwijmy Marksa socjologiem, czyli jego opis społeczeństwa brytyjskiego w drugiej połowie dziewiętnastego wieku był naprawdę bardzo dobry. Pod tym względem, jak czytamy jego Kapitał, to się możemy wiele nauczyć. Natomiast nie polecam oczywiście manifestu rewolucyjnego, bo to jest komunistycznego, przepraszam. To jest ten manifest się nazywa komunistyczny, ale to jest manifest rewolucyjny, no bo tam jest e, czysta ideologia. Macie zrobić rewolucję, macie wyrżnąć klasę burżujów, e, uspołecznić, upaństwowić własność i wtedy wam, wam będzie dobrze. Tylko że proszę Państwa, to nawoływanie z manifestu komunistycznego, jak poczytamy sobie Kapitał, walki klasowe we Francji, wojnę chłopską w Niemczech, krytykę programu gotajskiego, no to ze sobą bardzo wiele wspólnego nie ma, mógłbym <laughs> powiedzieć. Analiza, przedstawianie faktów to jedno, a wyciąganie z nich wniosków to drugie. Przy tej okazji jakby warto zwrócić na jeszcze jeden wątek uwagę, do którego może nawiążę w przyszłym tygodniu, albo w przyszłym, albo w którymś z kolejnych, czyli do tegorocznej Nagrody Nobla. Bo laureaci tegorocznej Nagrody Nobla ze swoją koncepcją instytucjonalizmu zasługują na bliższe omówienie, zwłaszcza że To są krytycy tak zwanego Marksa dwa zero. Powiecie Państwo, że Thomas Piketty, jak napisał Kapitał dwudziestego pierwszego wieku, to o tej książce mówiło się Kapitał dwa zero. Ja Piketty'ego nazywam Marksem dwa zero. Tegoroczni nobliści trochę się po nim przejechali. Znaczy trochę, nawet mocno. To dobrze, to dobrze. Będziemy mieli powód, pretekst, żeby wrócić do tego tematu. A na dziś, proszę Państwa, pamiętajcie o tym, że jak już to słuchaliście, to wyciągnięcie z tego, wyciągnięcie z tego takie wnioski, które będą dla Was użyteczne. Pominiecie te, które nie będą Wam do czegoś pasowały. No bo po co macie się ścierać z poglądami niepasującymi, czyli oddawać się nieprzyjemności. Oddacie się przyjemności. Oczywiście niektórzy odczuwają przyjemność skrytykowania innych. Podnosi im się wówczas poziom endorfin, hormonu szczęścia. Tak, to właśnie w taki sposób działamy, bez względu na to, co robimy. A na dzisiaj to już tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia.